Uroczystość Wniebowstąpienia Pana Jezusa. Już czujemy, że ten czas wielkanocny się wypełnia, że następna niedziela to niedziela zesłania Ducha Świętego, a potem wrócimy do naszej szarej codzienności. Ale ona już nie będzie szara. Ona będzie pełna kolorów, bo wyjdziemy tam z umocnioną wiarą, z nową nadzieją. Wejdziemy w nią umocnieni darami Ducha Świętego. Popatrzmy, że w dzisiejszej liturgii słowa powracamy do Ewangelii Mateusza. Tą Ewangelię rozpoczęliśmy, naszą lekturę w niedzielę u początku roku liturgicznego, tego, który się zaczął w grudniu. Czytaliśmy już wiele fragmentów tej Ewangelii. To ważna Ewangelia, przepiękna. Dzisiaj czytamy ostatnie wersety 28 rozdziału. Uroczystość Wniebowstąpienia Pana Jezusa, a szczerze słyszeliśmy, że o wniebowstąpieniu nie ma ani słowa. W Ewangelii Mateusza nie ma wniebowstąpienia Pana Jezusa. To taki paradoks, bo Mateusz ma pewną koncepcję. Od początku Ewangelii mówi, że Bóg jest z nami. Bóg jest z nami. Taki jest schemat tej Ewangelii. Jezus przychodzi i stale z nami jest. Dlatego słyszymy dzisiaj to ostatnie zdanie. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Ta obecność Jezusa będzie inna, będzie pod różnymi postaciami. Trzeba Go odkryć na nowo. Ale Bóg zawsze jest z nami. Jest Emanuelem. Popatrzmy, co tydzień temu rozważaliśmy o tym naszym sieroctwie. Jezus mówi, nie zostawię was sierotami, a my ciągle się czujemy sierotami. Ciągle czujemy, że Bóg jest niejako daleko, że nas zostawił na tym łez padole, że musimy się zmagać z tysiącami przeciwności. Dzisiaj mamy to wielkie zapewnienie, że Bóg nas nie zostawia sierotami, że jest z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata.
To jest jakaś wielka dla nas pociecha, że Jezus gdzieś tam nie odchodzi, nie wiadomo dokąd i musimy sami się tu trudzić, ale jest z nami zawsze. Popatrzmy, jak piękny jest ten dzisiejszy opis Ewangelii, który przywołuje tematy, które znamy właśnie z Ewangelii Świętego Mateusza. Uczniowie i Jezus są na górze. Pamiętamy, że tak się zaczyna Ewangelia Mateusza. Zaczyna się od góry błogosławieństw, od tego wezwania, by odkryć Boga działającego w życiu człowieka. W życiu człowieka, który podejmuje ważne decyzje, odkrywa sens swojego życia, odkrywa swoje powołanie. I Bóg daje mu tą wielką energię, swoją obecność. Góra to miejsce, gdzie człowiek spotyka Boga. Popatrzmy, uczniowie oddają mu pokłon, jak magowie u początku Ewangelii przychodzą, by oddać pokłon. My też przychodzimy na liturgię, by oddać pokłon, by na nowo w każdą niedzielę odbudowywać tą naszą relację, że On jest naszym Stwórcą i Panem, On jest naszym Zbawicielem. My przychodzimy, aby Go uwielbiać, by oddawać Mu pokłon. Pierwszy rozdział Ewangelii Mateusza, Józef usłyszy, że jego syn jest Emanuelem. I ostatni rozdział Ewangelii Mateusza, 28. Oto ja jestem z wami, ja jestem Emanuelem. To te klamry, które spinają całą Ewangelię, to te klamry, które spinają całe nasze życie. Bóg nieustannie bierze nas w objęcia, by przypominać o tym, że nigdy nas nie zostawi, że jest z nami, że nas kocha, że jesteśmy Jego dziećmi, że ciągle się o nas troszczy, opiekuje. Dlatego Jezus mówi do swoich uczniów, a dzisiaj te słowa słyszymy my. Mówi do nas: idźcie, idźcie więc, wyruszcie w drogę, pozyskujcie uczniów, chrzcijcie i nauczajcie. My? Może ci uczniowie z Galilei, może siostry zakonne, ale my? Popatrzmy, że dzisiaj Jezus chce odnowić nasze zaangażowanie, nasz zapał duchowy, nasze chrześcijańskie postawy. Chce odnowić naszą misję.
Trzeba się poderwać. Trzeba się przebudzić. W maseczkach? Tak, w maseczkach. Zachowując dystans społeczny? Tak. Zachowując dystans społeczny. W izolacji? Tak. Mam iść i pozyskiwać uczniów. Popatrzmy, jak bardzo konkretne jest to wyzwanie Jezusa. Idźcie i pozyskujcie uczniów. Kogo mogę pozyskać dla Chrystusa w tych dniach, tygodniach? Kogo w mojej rodzinie mogę pozyskać? Czy może myślę, że raczej wszyscy są już na straconych pozycjach? Proszę ojca, jak mam pozyskać? Ten żyje bez ślubu, na kocią łapę mój syn, ten pije, ten gdzieś wyjechał i się nie odzywa. Jak go mam pozyskać? Właśnie. To jest to zadanie, nie jest łatwe. To poprzeczka wysoko postawiona, ale pozyskaj tych uczniów. Jedna pani niedawno mi mówiła, że pierwszy raz przyszła do kościoła po 2 miesiącach. Siedziała w domu zamknięta, bo ma wszystkie te choroby towarzyszące, jak mówi. Wszystko odkryłam, siedzę w domu, bo mam wszystkie choroby towarzyszące, a respiratora sobie nie kupiłam, a więc siedzę w domu, córka kazała, wnuczka przynosi jedzenie, a więc jakoś przetrzymałam. Proszę ojca, jak mam wypucowane mieszkanie teraz, 2 <laughs> miesiące ze ściereczką, po prostu lśni, jak w szpitalu, sterylnie. Ale od słowa do słowa ja mówię, ale czy pani córce podziękowała za tę troskę, za tę miłość, za te zakupy, które wnuczka przychodziła i przynosiła pani pod drzwi? Ona mówi, o rzeczywiście ojciec ma rację, to jest ważne. To jest sposób, by pozyskiwać uczniów dla Jezusa. Popatrzmy, my często nasze te rodzinne relacje traktujemy jako coś oczywistego. Ten mąż jest, ten pierwszy i ostatni, niezmienny, już może nudny, jak szafa gdańska go traktuję. Czasami go przestawiam z miejsca na miejsce. Ale czy ten czas wykorzystuję, by go pozyskiwać? Czym? Nie to, żeby krzyczeć na niego, pomrukiwać, ale właśnie by powiedzieć słowo dziękuję, przepraszam, by go pochwalić, by dobrym słowem się podzielić, nadzieją się podzielić. Pamiętamy te słowa papieża Franciszka, gdy był w Polsce. Powstańmy z naszych kanap. Ta izolacja, którą przeżywamy, nie może się skończyć, że przed telewizorem z pilotem siedzimy tylko. Mamy pozyskiwać uczniów dla Chrystusa.
Jest jednak ciągle ta pokusa, jak z dzisiejszego fragmentu pierwszego czytania z Dziejów Apostolskich, by pytać Jezusa o rzeczy nieważne. Kiedy przywrócisz Królestwo Izraela? Panie Jezu, kiedy skończy się epidemia? Bo mi tak już ciężko w życiu. Pojechałabym może do Świnoujścia, do Działdowa, czy gdzieś tam opalać się. Kiedy to się skończy? A kiedy? To jest nieważne, jest, kiedy się skończy. Może się nigdy nie skończy. Trzeba żyć. Ja jestem chrześcijanem w maseczce czy bez. Mam się dzielić wiarą, nadzieją moją. Mam pozyskiwać uczniów. To jest moje zadanie. Jest ta pokusa, żeby Pan Bóg nam wszystko rozwiązał cudownie. Jest ta pokusa, jak uczniowie wpatrują się w niebo. Wchodzę w jakąś fałszywą pobożność. Chrześcijanin to jest ten, który twardo stąpa po ziemi, który nie patrzy gdzieś w gwiazdy, ale patrzy na drugiego człowieka. Może dzisiaj trudniej rozpoznać drugiego człowieka, bo jesteśmy wszyscy zamaskowani. Ale może tym bardziej trzeba intensywnie patrzeć w oczy. Trzeba rozpoznawać innych ludzi, by przekazywać im tę Bożą energię. Popatrzmy, czas wielkanocny, który pomału dobiega końca. Widzieliśmy, że to była formacja uczniów bardzo indywidualna i formacja wspólnotowa. To także była nasza formacja indywidualna. Zadawaliśmy sobie pytania, co dla mnie znaczy to, że Chrystus zmartwychwstał, że zwyciężył śmierć, zwyciężył grzech, że mogę dotknąć się Jego rany. Co to dla mnie znaczy? Ale to także formacja wspólnotowa. Ktoś powie tak, ale nie ma wspólnot. Są wspólnoty, tylko muszę je na nowo odkryć. W wielu miejscach, także w Polsce, widziałem też wiele tych refleksji na świecie. Socjologowie kościelni zastanawiają się, jakie będzie duszpasterstwo po pandemii. Zastanawiają się też, jak my, jako wspólnoty przeżywamy ten czas. Stawiają pewne diagnozy. Jest taka diagnoza policyjna. Duszpasterz to jest ten, który liczy limity. Patrzy, czy równo siedzą, czy zachowują dystans, 2 metry, z metrówką chodzi, mierzy, liczy, maseczki sprawdza, każe myć ręce i tak dalej. To, co wszyscy wiemy przecież. Ale takie duszpasterstwo policyjne.
Jest w wielu miejscach tak. To nie jest duszpasterstwo. To nie ułatwia wiernym spotkania z Bogiem. Inny model duszpasterstwa, który się wdarł, wakacyjne. Mam wolne. Nie muszę nic robić, nie mam spotkań wieczorem, mam wolne wieczory, nie ma żadnych grup formacyjnych, nic nie muszę robić. Jest takie podejście. Wreszcie wakacje. Nie ma szkoły, katechezy. Jest też taka postawa minimalistyczna. No, proszę nie narzekać, macie transmisję w telewizji, proszę sobie oglądać. Tyle tylko możemy, czyli nic, musimy stosować się do zaleceń. Papież Franciszek od początku swego pontyfikatu mówi o nawróceniu duszpasterskim. I popatrzmy, że w takiej sytuacji to duszpasterskie nawrócenie tym bardziej jest nam potrzebne. Nam duszpasterzom i wiernym. Wiele osób mówi, szczególnie tych, których odwiedzam z Komunią Świętą, mówią: proszę ojca, odkryłam taką transmisję inną, wreszcie odkryłam Biblię, wreszcie odkryłam tą tęsknotę za Eucharystią. Czekam na Ojca z komunią, ze spowiedzią. Popatrzmy, ten czas trudny pozwala nam zrozumieć tak naprawdę, czym jest wiara. Jak bardzo tęsknimy za Kościołem, jak On jest ważny w naszym życiu osobistym, rodzinnym. Zróbmy sobie tę refleksję. Co ten czas pandemii przyniósł dla mojego życia duchowego? Co odkryłem? Gdzie się zaangażowałem? Czy jest inaczej przeżywana moja modlitwa i relacja z Bogiem? Czy zaprzyjaźniłem się z Biblią? Czy prowadzę dobre rozmowy z moimi bliskimi? Popatrzmy, to nie jest zagrożenie, to jest szansa dla nas. I ja wierzę mocno i mam taką nadzieję, że nie wrócimy do starych schematów. To jest okazja, by oczyścić nasze życie wiary, nasze duszpasterstwa, naszą wizję Kościoła z tego wszystkiego, co było jakimś ciężarem. Robiliśmy to, bo zawsze tak było. Musi tak być, bo te kwiatki muszą stać w tym miejscu, bo tak zawsze było. Ojciec Sęk je postawił. Ojciec Sęk nie żyje 50 lat. Nie? I stawiamy te kwiatki w tym samym miejscu, już nikt nie wie dlaczego. Ale tak musi być. To jest szansa, by otworzyć oczy. Idźcie, pozyskujcie uczniów. Nowe czasy, nowe wyzwania. Może mamy wrażenie, że jest trudniej. Jest inaczej.
Pozyskujcie uczniów. Trzeba wykorzystać tę tęsknotę Boga, która się rodzi w sercach drugiego człowieka. Tę tęsknotę wartości, którą odkrywamy w naszych rodzinach. Trzeba odkryć te nowe możliwości komunikacji i spotkania. Musimy odkryć nowy język porozumiewania się między nami. Ile mamy środków i możliwości. Jak wielu z nas nagle zobaczyło, że jest laptop, że jest komórka, że ja mogę to wszystko wykorzystać dla dobra, dla dobrych relacji z moimi bliskimi. Mogę ich pozyskać dla Chrystusa. Mogę rzeczywiście odkryć, że chrześcijaństwo to jest jakaś nowa energia, którą Pan Bóg nam daje i ciągle nas umacnia. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Bóg jest z nami. Przytulmy się do Niego, przylgnijmy do Niego, odkrywajmy Jego obecność, może na nowy sposób, może wreszcie otworzymy oczy na sprawy duchowe, które przecież są tak ważne dla każdego z nas, by żyć z sensem, by wiedzieć, po co żyję, by odkrywać tę nową misję, którą zleca mi Jezus. Idźcie. W sensie nie idźcie teraz, pójdziecie na koniec mszy, ale idźcie. Posyłam was. Czyńcie uczniów, pozyskujcie ludzi dla Chrystusa. Dzielcie się wiarą, dzielcie się nadzieją. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela.